Kozak!
Kochani, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie niezły bajer, bo jesteśmy na bajerkach w Skoczowie. A zawodnik jest z Pogórza. Przemysław Górecki. Witamy Cię, Przemku.
Witam serdecznie.
Zawodnik roku dwa tysiące osiemnasty. Ustaliliśmy, że spotkamy się właśnie tutaj, bo w Pogórzu boisko jest za małe, a szanse muszą być równe dla wszystkich zawodników. Wiśnia, bez Ciebie żaden odcinek nie może się odbyć.
Witam.
Cześć i zaczynajmy! E, Przemku, pierwsza konkurencja przed Tobą Wiśnia, należy go pokonać, masz na to piętnaście sekund, zaczynamy na gwizdek.
Jedziemy.
A skurwany!
Aj, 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 aj! jedenaście sekund, już się bałem, że braknie Ci czasu, ale widzę, że zastosowałeś rozwiązanie, którego chyba jeszcze nikt tutaj się nie podjął w naszej edycji Bosko Kozaka.
Łatwo. Jestem pierwszy.
No i świetnie, o to chodzi. Ciągle szukamy nowych wyzwań. Druga próba. Nie no, rewelacja.
Tu nie, nie ma o czym mówić.
Coś za łatwo idzie.
Za nie mówiłem teraz, nie zdążyłem nawet nic powiedzieć na ten strzał.
Ja...
Trzecia próba, również na gwizdek. Przemku, jesteś bezwzględny dla naszego bramkarza.
O, czekaj, to jeszcze nie koniec.
Bez formy dzisiaj jest.
Wiśnia, mam nadzieję, że się nie zniechęciłeś.
Nie, właśnie mnie tak podbudował, że muszę się bardziej spiąć.
No to przechodzimy teraz do strzału z wapna. Seria rzutów karnych, trzy możliwości do wykorzystania. Oto pierwsza.
No to jedziemy.
Precyzyjne, szybkie uderzenie. Druga szansa. Już myślałem, że to końcem rękawicy wypchniesz, a
Już, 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 już.
W żadnym wypadku.
tutaj Przemek to tak sprytnie podrzucił. I uwaga, ostatnia możliwość.
To było bez szans.
Wiśnia, co, co to się dzisiaj tutaj dzieje normalnie?
Gdzie, no to jest dobry zawodnik, no co to się dzieje, no przecież no, tacy też są.
Dobry zawodnik. Wiesz, w której on, a wiesz, w której on gra lidze?
W Ekstraklasie.
Na Euro go nie widziałem, ale to jeszcze wszystko przed nim chyba, nie?
A grałem.
Wszystko przed nim. Myślę, że musimy tę tajemnicę zdradzić, ale to może w późniejszej części odcinka.
Dobrze.
Przemku, do tej pory wszystkie twoje próby są bezbłędne. Jestem w szoku.
A ja nie, ja nie jestem w szoku.
Ty nie jesteś w szoku.
Nie, w żadnym wypadku.
Widzę, że jesteś pewnym zawodnikiem, pewnym tego, co robisz. Z zawiązanymi oczami pójdzie ci tak samo?
No myślę, że będzie lepiej, żeby dać mu szansę.
Wiśnia, słyszałeś?
Słyszałem, ale ja to powtarzam po raz kolejny, ja nie cierpię tej konkurencji, bo w niej uważam, że jest dużo trudniej niż się to komukolwiek wydaje.
Widzisz coś czy nic?
Nie, nic, nic.
Troszeczkę w prawo. O, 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 tak jest. Dobrze. Możesz strzelać.
No mówiłem.
Wiśnia, a czy to czasem ty mu nie dajesz szansy?
Chyba wpadło.
A wygląda, jakbym mu dawał, to jest...
Nie zdążyłeś się zorientować?
Nie, nie, po prostu musisz kiedyś stanąć i zobaczyć, jak to jest, jak masz przed sobą gościa, który ma zawiązane oczy i ty się zastanawiasz, czy on trafi w piłkę i gdzie ta piłka poleci i wierz mi, że
Dobra, próbujemy.
<laughs> Dobra.
to nie jest takie, że wybierasz jeden, bo to jest jeszcze tak, nie wybieram jednego ruchu, rogu, no bo on już trafi we mnie, nie?
Dobra, ale umawiamy się z Przemkiem tak, że jak obronię, to, nie, to próba jest niezaliczona.
Ale czemu? <laughs> To jest dodatkowe, na dodatkowe punkty.
No zobaczysz.
Zgadzamy się?
Już?
Już.
No, no, no.
Co weszło?
No nie wiem, co powiedzieć, no.
No to, to, to nie da się tego zrobić, mówię ci, to jest gorzej niż na normalnym no to, to ja to mam za każdym razem.
A no już wydawało mi się, że już to mam, no. Nie no, z zawiązanymi oczami nawet strzela.
Jest gorzej, naprawdę, jest trudniej dla bramkarza.
O wiele łatwiej.
Przemysław, teraz ustawiasz piłkę w polu rzutu rożnego, w dowolnym miejscu. No i twoim zadaniem jest po prostu wkręcić. Masz trzy szanse, trzy możliwości. Ju, już się boję, co się będzie za chwilę działo.
No to jazda. Aj.
Na razie nic nie mówię, ale powiem, że jest dobrze. Druga próba zaliczona. Trzecia również zaliczona.
Mogło być lepiej.
Ekstra trzy punkty za słupek.
Aż trzy?
Dobrze, że nie negocjował więcej, bo i tak już nieźle wykręcił.
Wiśnia, chciałeś pokazać, jak to się strzela,
Nie, nie chciałem.
ale chciałeś pokazać Przemkowi, jak trafić w poprzeczkę, tylko okazało się, że tylko trafiasz, kiedy kamery nie ma.
Tak.
Ale chciałbyś powiedzieć, żeby wszyscy oglądający yy, uważali, że ty trafiasz tą poprzeczkę.
To bo taka jest prawda, tylko niestety prawda czasu, a prawda ekranu to dwie różne rzeczy.
Dobrze, to pokaż, co jest na ekranie. Jeśli oni wszyscy będą tak strzelać, to ja uważam, że to będą...
Nic. Ale to ważna jest teoria. Ja uważam, że wiem, jak to zrobić, tylko po prostu nogi nie te i to młodzi muszą... Po prostu, tak, a młodzi muszą to pokazać. Ja już nie muszę, ja już swoje pokazałem w życiu.
Na pewno pokazałeś, jak powiedzieć słowo kozak. I to wyszło bardzo pięknie w tym dzisiejszym odcinku.
A bardzo dziękuję. No, postarałem się, ale miałem też doskonałego zawodnika, który zrobił co trzeba.
Wiśnia się już tyle poprzeczek w przeszłości nałamał, że nie musi już więcej w nie trafiać.
Tak jest, tak jest. Ku pamięci yy, yy, wszystkich legend typu Gerard Cieślik na przykład, który poprzeczkę złamał.
E, Przemek, aj Przemek, ta, tak, tak, ja widzę, że ty jesteś tak zdeterminowany tutaj, tak nakręcony na te nasze konkurencje, że po prostu nie dajesz szans nam tutaj też zaistnieć przed kamerą, po prostu świetnie.
Już myślałem, że on strzela. Proszę bardzo, proszę mówić.
E, teraz już tylko poprzeczki zostają. Ćwiczysz takie konkurencje?
Nie.
Nie, ale zawsze w bramkę.
W bramkę zawsze trafiam, nie poprzeczkę.
Dobrze. No, to nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy życzyć ci, żebyś nie trafiał, czy nie, czy wolałbyś pod poprzeczkę.
A, żeby jeden tam weszedł.
To może zróbmy tak, żeby trafiło w poprzeczkę, ale pod jej wewnętrzną częścią, żeby pod poprzeczką i wpadło w bramkę. I poprzeczki dotkło.
Można spróbować. Można spróbować.
Zaczynaj.
Aj. Centymetr. No, chyba to nie jest moja najlepsza konkurencja.
Ale powiem szczerze, że trochę odetchnąłem z ulgą, bo już się bałem, że tu mamy jakiegoś piłkarskiego cyborga przed sobą.
No, tak jak mówiłem, no tylko bramkę trafiam zawsze, no.
I bardzo dobrze, niech tak zostanie.
W Bosko Cupie podobno przeszedłeś przez wszystkie formacje. Bramkarz, obrona, pomocnik, napastnik, to prawda?
No prawda, prawda.
W której formacji czujesz się najlepiej?
No myślę, że się czuję dobrze w pomocy.
Pomocy.
Na boku.
Środek, lewa, prawa?
Lewa i prawa. I obrona.
Lewa, prawa. A w obecnym klubie L K S Pogórze grasz na jakiej pozycji?
Zależy od meczu. Czasami gram na lewej pomocy, czasami na lewej obronie, prawej, jak i prawej pomocy.
Czyli jesteś zawodnikiem wszechstronnym. Trener może na ciebie liczyć w wielu sytuacjach i w wielu rozwiązaniach.
No tak, tak myślę. Dokładnie.
Świetnie, gratulujemy. A teraz zapraszamy do konkurencji, w której z tej dalszej odległości trzeba zrobić to, co lubisz najbardziej, czyli trafić w bramkę. Już nie w poprzeczkę, nie w słupek.
Dobrze. Muszę podtrzymać swoje słowo.
Ważne, żeby piłka przeleciała przez linię bramkową w powietrzu. Może się ewentualnie w polu bramkowym, czyli tak zwanej piątce, odbić.
Okej, to lecimy.
Świetnie, pierwsza próba zaliczona. W drugiej niewiele brakło, już tak miałem wrażenie, że ona tak prawie przed samą poprzeczką opadnie.
Z pół metra.
Trzecia próba.
Ło! No trochę więcej niż prawie.
Rozumiem, że jesteś nastawiony jeszcze na czwartą próbę, ale niestety na trzech kończymy.
Ach, kurczę, no specjalnie tak spudłowałem. Myślałem, że jeszcze ostatnia.
Dobrze. No, jeszcze mamy kilka konkurencji.
Jeszcze coś?
Jeszcze coś będzie, zapraszamy. Przemek, wszystko wiesz, nie trzeba ci nic tłumaczyć.
Pamiętam wszystko.
Ruszamy. Raz, dwa, czternaście, piętnaście, poszedł! Wow! Całkiem dobrze się trzymał na nogach, tak jakby w ogóle się nic nie zakręcił. I strzał perfekcyjny.
Ale się w głowie kręci.
Odpocznij trochę i przechodzimy do ostatniej konkurencji, na której można nadrobić straty z poprzednich, czyli żonglerka. Przemek gotowy?
Gotowy.
Ja przygotowuję stoper, bo mamy na to trzydzieści sekund. Dwa, trzy, cztery.
Dwa, trzydzieści trzy. W trzydziestu sekundach były trzydzieści trzy odbicia. Myślę, że to dobry wynik. Jesteś z niego zadowolony?
Zadowalający. Myślę, że okej.
Świetnie. Cieszę się, że także Ci to odpowiada. No to już była ostatnia konkurencja. Przejdziemy do podsumowania. Przemku, dziękujemy Ci za udział w naszym programie. Widzę, że jesteś przede wszystkim żądny strzałów.
Celnych, niepoprzeczkowych.
Celnych strzałów. Strzałów na bramkę i to raczej z bliższej odległości niż z dalszej.
No masz rację, no te strzały z dalsza były tragiczne. Jedno weszło, ale tam co poleciało trzy metry nad bramką to była tragedia, więc najlepiej o tym zapomnijmy.
No, ale to jest dobre podejście, no, po prostu uczymy się na błędach, wiem, żeby tego więcej nie robić.
No dokładnie.
Wiśnia, tak się zastanawiałem, nawet miałem wyrzuty sumienia, żeśmy za to piękne okienko przy, przy tych strzałach nie dali mu premii, ale myślę, że ten drugi karny go dobrze zapremiował, nie?
Myślę, że tak. <laughs>
Zapraszamy na kolejne odcinki, a ja jeszcze tylko dodam, że Przemek pochodzi z parafii Matki Bożej Królowej Polski, bo tego nie powiedzieliśmy, Pogórze i gra w piątej lidze, czyli klasie okręgowej.
Także tyle.
Zgadza się?
Zgadza się.
Zapraszamy do śledzenia wyników tego klubu, bo jak wiemy utrzymał się w tej lidze i będzie w niej dalej rywalizował w kolejnym sezonie.
Dziękuję Wam również i jeszcze mogę pozdrowić Daniela Krzemka ode mnie.
Wiśnia, trzymaj się, do następnego razu.
Dzięki.
Na razie.